Siemanko, witaj do was w kolejnym odcinku oczywiście z serii M P G i widzę, zobaczcie, jaką mam koszulkę. Temperatura by Skolim. I co powiecie na to? No musi, lans musi być, tak? Lans musi być. Ja pozdrawiam swojego serduszka z Kolima yy, i widzowie dzisiaj, no co, tak jak wam zapowiadałem, tak? Yy, jedziemy z moim wujaszkiem, będziemy <laughs> zaraz jechać samochody, kurde, <laughs> oglądać do wypożyczalni, będziemy patrzeć różne samochody, bo wujek, no jak to by nie powiedzieć, no gównem nie, <laughs> nie będzie jeździć, tylko on potrzebuje czegoś konkretnego. O, już patrzę, stoi tam, a zaraz do niego podejdę. Yy, widzowie, tak jeszcze mi się przypomniało. Jeździliście kiedyś na zawody? A zresztą z wujkiem może o tym porozmawiam. Wujek! Siema wujek!
O, powiem ci, łeb mnie trochę na kurtę, no.
No. A, troszeczkę ty.
Po tym, po tym szampejnie to... O.
Ty, ale powiem ci, ja opowiadałem temu, Michałowi, temu sąsiadowi, yy, o tym, on się normalnie wściekł.
No.
Wściekł się, że tyle pieniędzy jakby wy-, wydali, znaczy ty wydałeś w sumie, bo ja to nic tam...
Ty, wkur, wkurzył się?
Wściekł się, powie, powie, zaczął cię wyzywać.
Uuu, tak?
Nie, może nie powinienem o tym mówić, dobra, może nie powinienem o tym mówić. Nie, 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 wujek, nie, tam nic nie wyzywaj.
Ty, to dawaj, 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 ogarniaj numer jakiegoś tego.
Y nie, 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 wujek, nie ma co, nie, nie ma co tego.
Zrobimy sobie z tego debila jaja. Ty, dawaj, zrobimy ten.
Nie, wujek, nie, nie ma co robić.
Yy, weźmiemy, dzwoń, dzwoń, wypożycza jakiś traktor.
Nie.
Wypożycza jakiś traktor, powiemy, że ja chcę się pogodzić. Niech tylko tak, żeby było normalnie, że laweta przyjeżdża, wszystko, no nie?
O kurde, ty.
To fa- taki, no jak, jaki, trak, jaki on ma traktor, żeby coś nie za dużego, coś nie za małego, no.
<laughs> Ty, a dawaj, bo ja mu wiesz co gadałem, bo ja mu sobie jaja takie zrobiłem i ja powiedziałem mu, bo on zaczął cię tam wyzywać i tak dalej. So, sorry wujek, że to powiem, ale on powiedział, że cię benzyną obleje i cię spali, takie słowa rzucił.
<laughs> E, no, to dobry żartowniś.
<laughs> No i zaczął wyzywać cię od gangsterów, od, od tego, od, że ty powinieneś w więzieniu, w więzieniu siedzieć.
Ale to ba- bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ale i słuchaj, i ja mu powiedziałem,
Ja nie pamiętam, jest prosta zasada. Jak masz dużo kasy, nigdy nie pójdziesz siedzieć.
no tak, ale słuchaj, jak zażartowałem sobie, bo on ci tak zaczął, wiesz, wysyłać, ja mówię, a dobra, to jak ty... A i powiedział, że nawet jak ty byś mu coś dał, to on by tego w życiu nie, nie wziął, bo tam sobie przypomniał, że ty kiedyś dałeś dla Kuby, wiesz, tam no, do ładowarki pożyczyłeś.
sto tysięcy tylko, to to drobne rzuciłem mu jak psu, on podniósł i kupił ładowarkę, no nie?
Da... No. No wiem, ale i on tam coś powiedział, że ja, że on to jak nawet byś mu coś dał, to on by napluł na to, by tego nie chciał wziąć.
No.
A ja mu powiedziałem, a no dobra, to ja do wujka zadzwonię, bo już ma dla ciebie John Deere'a siedem R przyszykowaną, ale jak ty nie chcesz, to nie. Wiesz, jak od razu zmienił gadkę?
<laughs>
Od razu mówi, a on od razu on mówi, nie no to może jakoś tam się człowiek by dogadał czy coś.
Dobrze mu powiedziałeś. Ale później wiesz co? Co zrobimy?
No.
Jak przyjedzie chłop, to zrobimy, że tu jakieś zamieszanie, coś tam, coś tam, on se pojeździ tym traktorkiem chwilkę.
A ty przyjdziesz, o, to do mnie dostawa.
O kurde, nie gadaj!
A? O, o, a ile to wypożyczenie na dzień będzie tam traktor kosztować, co to?
Ty, dawaj coś... No to ile to tam...
To ja większe napiwki zostawiam niż ten.
No weź, ty pięć tysięcy kiedyś zostawiłeś.
Niż tu jakieś traktory się będę bawić.
A słuchaj, a mi się tak przypomniałem, kiedyś byłem na zawodach. Czekajcie, kiedy to w szóstej klasie podstawówki byłem na zawodach? To w ogóle abstrak... w ogóle nie, nie w tym temacie. Na zawodach sportowych.
To chodź dalej od tego domu odejdziemy, bo tak trochę biedo tutaj czuć.
A, no dobra. Ty, a będziemy jechać te samochody oglądać zaraz? Bo ty mówiłeś, że miałeś gówno.
Ja, ja już czekam od godziny.
No ja wiem, dobra, poczekaj. Musiałem uporządzić. Yy, byłem kiedyś na zawodach, widzowie, w szóstej klasie podstawówki, na takich bieg... do biegania tam były tak, na chyba... Na sześćdziesiąt metrów chyba były biegi. To na, na stówę, na ile się biega, wujek? Tym bardziej sportowiec jesteś.
sześćdziesiąt, sto. No można i te długie dystanse robić, ale to już nie wiem ile tam.
No, na sześćdziesiąt. No ja wiem. Nie, to chyba na sześćdziesiąt chyba było.
Ale to było bieg czy sprint po prostu?
Sprint.
No to albo sześćdziesiąt, albo sto zazwyczaj.
Chyba sześćdziesiąt, no mi się wydaje, że to sześćdziesiąt. Albo na sto, nie pamiętam, widzowie, już teraz nie pamiętam, bo to było...
Nie mów, nie mów przy mnie o sześćdziesiątkach.
<laughs> A, przepraszam, przepraszam, dobra, to powiedzmy, że na sto.
No.
Eee, no i ja tam pojechałem na te zawody, widzowie, byłem pew- pewny, kurde, że coś tam mówię, uda mi się yy, wygrać.
Mam nadzieję.
No i pierwsze trzy miejsca wygrywały, nie? Coś tam, jakieś tam, wiesz, jakieś tam drob, drob, drobiazgi, tam jakieś tam, powiedzmy, jakieś... No nie wiem, co tam, nie? No czwarte miejsce zająłem.
I co, nic nie dostałeś?
No tyle, co medal dostałem.
A co za pierwsze miejsce było?
A nie wiem, co tam było, kurde.
No to ty biegałeś po to, żeby coś dostać, nie mogłeś zadzwonić?
Coś tam... No... <laughs> W sumie tak, wujek, ale to ile to lat temu?
Czy ja ci mogę... Ja, ja... Karolku, jedziemy teraz do sklepu, jedziemy do sklepu, jedziemy do sklepu i kupujemy to, co wcześniej dowiaduj się, co było za pierwsze, drugie, trzecie miejsce, kupujemy za wszystkie miejsca, no.
Toż to było z dziesięć lat temu, wujek, ja w szóstej klasie to byłem z dziesięć lat temu może. Ty! Czekaj, tak sobie teraz pomyślałem, dziesięć albo jedenaście lat temu ja byłem w szóstej klasie. Szóstej... To jedenaście lat temu czy dziesięć?
Dobra, Karol, super są te powieści, ale ja to bym te samochody zobaczył.
O Jezu. jedenaście chyba lat temu, widzowie, to było. Ja pierdzielę, tyle czasu już minęło. Dobra, chodź wujek, jedziemy. Chodź wujaszek, chodź, chodź, chodź.
Tym brudasem będziemy jechać, tym polonezem?
Ty, no dawaj polonezem pojadziemy, no. To ty później polonezem wrócisz, a ja tym sportowym.
No w łeb to będzie. Nie.
<laughs> Jak to, jak to ja się śmieję. <laughs>
Aj, dobrze, dzisiaj kolejna polóweczka. Masz tą polóweczkę z Louis założoną? Masz, dobra.
No mam, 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 mam. Troszkę, troszkę już cuchnie, ale mówię, nie będę przy tobie chodził, wiesz.
Będziesz musiał ciotce, ciotce będziesz musiał zdjęcie wysłać.
A to wyjście, to później wrócimy, najwyżej mi zrobisz zdjęcie, to ja wyślę ciotce, niech zobaczy, jak mnie, jak mnie ubrałeś. A co u ciotki, jak tam? Zdrówko dobrze w ogóle?
A, krokodyle się rodzą nowe, bo ona chuduje. To, co ci mówiłem, no.
A, co gadałeś tam dla jajec. Ty, a to prawda, co mi opowiadałeś wczoraj po pijaku, że, że to prawda, że wy na krokodyla siodło zarzucacie i jeździcie na nim?
A ty, ale ja se... Ja to do takiego, takiego Maćka go nazwaliśmy, bo to oswojony.
No nie, <laughs> nie gadaj. Normalnie na nim sobie jeździcie?
No naprawdę, kowbojskie, kowbojskie takie mamy siodło.
Ja pierdzielę.
No o, patrz jak ciotka siedzi, jak ci w iPhone'ie pokażę.
Ty, a to, a to prawda, że wy jakieś, to co gadałeś mi wczoraj po pijaku, że wy yy, robicie jakieś pokazy, że i normalnie krokodyl sam japę otwiera, a ty, że głowę wsadzasz w jego japę i on cię nie ugryzie?
Znaczy człowieka mamy od tego, wiesz, że czego, no nie?
<laughs> A no, no rozumiem.
Ale pokazy robimy takie, no.
Ja pierdzielę, to ja muszę kiedyś...
Ale to, to...
Ty, a zaprosisz mnie kiedyś do, tej, do, do Stanów, do was, do tej willi, żebym ja odwiedził widzom, nagrał odcinek, żebym do Stanów przyleciał waszą willę pokazać?
A, to nie wiem, no.
No weź, kiedyś.
Zobaczymy, zobaczymy, tylko nie wiem do której, no nie.
A, no tak. No w sumie...
No wiesz jak jest, wiesz jak się żyje.
Oj, to tam kiedyś się... Ty, czekaj, bo ja nie wiem, czy ja dobrze jadę.
Powiem ci tak. Ciotka teraz też będzie safari otwierać, takie ala.
Ty.
Kupiliśmy tam
Ja chyba nie wiem, czy dobrze jadę.
dwadzieścia, dwadzieścia hektarów takich lasów, tylko nie takich jak tu, tylko takich ładniejszych, no nie?
No.
Będą lwy sprowadzone z Afryki, antylopy, takie tam różne rzeczy. Bo wiesz, w Afryce, w Afryce nie wolno polować na te zwierzęta, bo są te, kłusownictwo to się nazywa.
Serio? No ja wiem, no ja wiem, ja wiem jak to jest, no.
A u nas ci, co ich stać, to będą mogli sobie polować na co będą tylko co chcieli. Nielegalnie, ale będą.
Oj, wujek, ci powiem, takie biznesy to ty nie jedź. Ty nie jedź, ty.
Karol,
Zgubiłem się, kurde, gdzie ja tu ta nawigacja jakoś była?
jak ja byłem w twoim wieku, to ja już handlowałem, no, nie powiem czym na wysoką skalę.
No ja wiem, wujek, no ale to nie trzeba o tym głośno gadać. Ty, to tu jest!
I to nie były, i to, i, i to nie papierosami czy alkoholem.
To tu jest wujek, ja gadałem z gościem, on mi mówił, żebyśmy se patrzyli na spokojnie, bo to zaliczkę, co ty kazałeś, to mu wysłałem, ty.
No. Powiem ci, powiem ci, że jak przychodzili do mnie, jak wciągnęli, to im się uszy trzęsły. A tyle pieniędzy zostawiali, ja pierdzielę, to na tym to się biznes trzęsło.
No to się tu... No ja wiem. Ty, jakie to są samochody.
No ale to za młodego. No gdzie te luksusowe auta?
A to, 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 to nie są luksusowe?
Ten to przestarzały, bo takiego to mam, ale nowszego. Rusemka jakaś bida.
To jest bieda.
Ford? Tego to na pewno nie chcę.
Aha.
Porsche. <laughs> Bentley to jeszcze stary.
Bentley.
Boże, B M W. O. Takie powiem ci.
Czyli to...
Może tego sobie weźmiemy, chociaż jakoś wygląda, jakoś inny taki. Z wyciągarką.
<laughs> Ty. A czekaj, ja się odezwę, jaką w środku ma. Ty no. No to jest taki kurde jakby jakiś ten. No nie wiem.
Terenowy, do zabawy akurat.
Palić?
O, fajnie chodzi. No te koła mi się nie podobają.
No to te koła to mam takie jakby po wodzie on miał jeździć. Ty, ale on się słabo rozpędza, wujek.
Dobra, to dawaj z tego gówna coś wybierzemy. Można tym jeździć?
No można, bo ja dzwoniłem do gościa, on mówi, że klucze są.
Jak coś wybierzemy, tylko muszę do niego zadzwonić, ten, nie wiem, ten przelew byś zrobił czy coś.
No. Mm.
Dobra. A to co, to, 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 to korweta C sześć, no to ja wiem, że to dla ciebie to starocie.
Bidnie, bidnie w środku i tu, i tu, i tu w, man, w manualu jeszcze.
A, a może dobrze jeździ, co? O kurde, ty dobrze jedzie to.
No,
Czy nie? A.
no tak jest, nie ma co się jarać takim przyspieszeniem, wiesz o co chodzi.
A to... A to może ci się spodoba taka...
Ty, dawaj, pod, dawaj podpalimy to.
No <laughs> nie no, wujek! <laughs> No powaliło cię, no gdzie palić to? Gdzie, ja to korwetą może bym się przejechał zobaczyć, czy to się będzie nadawać do czegoś. O kur... Ty! To to jest, to to szatanisko jest. O ja pier... Nie, to to się nie daje, to, to, to nawet nie hamuje za bardzo. Ma mocy, ale nie hamuje.
Ty, dobrze, że ruchu nie ma, dwieście czterdzieści lecę. Eee, dwieście...
Yy, o ja pierdzielę.
dwieście pięćdziesiąt Karolku złapałem, ale to... Nie wiem, czy jest się czym cieszyć.
Ty, ja teraz korwetę wziąłem, ale tym to, tym to nie ma, nie będziemy tego brać, bo tego, to nie hamuje w ogóle. Jakby hamulców nie miało. Ja lekko gazu daję, a to już jedzie, ale to... O kur... Ale to nie ma hamulców, to tym się nie da jeździć. Nie, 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 nie. Zobaczcie, ja hamuję, a to nie... Próbujemy się tym kawałek widzowie przejechać, ale... Ej, wujek! Poczekaj.
Powiem ci tak, no to to mnie to taki...
O...
O, nie, nie ten.
Ty, ja już mam trzysta... trzy... trzysta miałem! trzysta czterdzieści miałem! Ty, tym się nie da jechać! Co jest? O kur...
No i ja też tym bym się przejechał. Trzy, trzy paki złapałeś?
Eee... trzysta pięćdziesiąt.
Dobra, dam mu tysiaka, niech se pochowa do tej wiaty te, trak te traktory, bo to...
<laughs> Widzowie, zobacz to.
Right.
Nie, no tym się nie da hamować.
B M K to szkoda wsiadać, no ale dobra, no.
trzysta, chwila i trzysta. Poczekaj, ja to tylko bym odstawił, bo no tym się nie da jeździć, to nie ma hamulców. Jakieś gówno.
To jest dla nich M K, M osiem, jak to nie chce jechać.
Co, gówno?
Bo, to to zostawiam nawet tutaj, ja nie będę tym jeździł, bo to wstyd.
Nie no wuj, no nie można tak odstawiać, no. Ja to zaparkuję.
Dam mu tysiaka, tysiaka dolarów więcej, to zrobi.
No ale nie na drodze. No gdzie to? To B M K, M K, kurde zajebista, M osiem.
Dobra. O, gówno.
Choć, choć mi M osiem się nie aż tak nie podobają, bardziej M cztery mi się podobają, ale...
Dobra. Ten, tu to wygodnie chociaż. O, Bentley to może być, no ale to takim, żebym jeździł parę lat temu. To... Oj, ale to wiesz, to nie kupujemy, a wypożyczamy. To można i codziennie co innego brać, no nie?
No najwyżej, nie wiem, no. A ja zobaczę to e, Porszaka.
O, Bentley mnie... O, Bentley, o, podoba mnie się.
Ty, Porszak jak ładnie brzmi. Wujek, może takiego Porsche byśmy wzięli czerwone, co? I pod...
Ty, driftować te...
Ty, a to...
O kur...
Ty, a te Porsche fajnie przyspiesza i hamuje też nawet nieźle.
Karol?
Ej!
Ty...
O kur... Żyjesz?
Żyję, żyję, tylko...
No co kurde, i co zrobiłeś?
No, drifta na tym, na, na tej łące tej.
Wujek!
Zniosło tak trochę. O nic się nie stało.
I co teraz?
Dobra, Porsche się przejedźmy. To w dupie mam tego Bentleya.
No dawaj go postawimy, no! Nie no co...
Chłop se postawi. Ty, fajny to Porsche, ale za małe dla mnie. Ja nie lubię.
Nie no kurde, widzowie, no... Nic wujkowi nie pasuje. Jeszcze rozpieprzył Bentleya. On będzie chciał kasę!
To mu przelejesz.
Ja nie wiem, skąd ty masz tyle kasy. O, Audi jak brzmi.
Mówię, ty mu przelejesz.
Co? Co?
Oj, to Porsche to takie... Le, ty, ty, kurwa ty.
Ty, a może ten Ford będzie fajny? Ty!
Nie no, myślałem, że...
Ten Ford to elektryk jakiś.
To weź to spal, nie będziemy tym jeździć elektrykiem.
O gówno, nawet nie jedzie.
Eee, powiem ci, że to, to nie ma jakichś innych wypożyczalni w okolicy?
No jest, ale kawałek dalej by było trzeba jechać, ale tutaj to nie.
Eee, no, żeś mnie zabrał do takiego miejsca, że...
Ale wujek, przecież tu oni przyprowadzili te wszystkie samochody, żebyś ty mógł sobie wybrać, bo tu nie ma normalnie wypożyczalni.
A to? Ja nie chcę tego. Nie chcę tego gówna.
No Rolls-Royce'a nie chcesz.
Oj.
<laughs> Jakiego gówna? Nie no. Jakiego gówna, wujek?
Ani to się nie rozpędza, ani poświrować nie można, no.
No jak nie można, jak driftuje?
Ja tu przyjechałem odpocząć, się pobawić, a nie.
No zobacz, jak driftuje, daj mnie się tym karnąć.
O, driftuje. Do dupy jest ten drift.
Tu gadać, że ty chcesz driftowozy, to by coś innego człowiek załatwił.
O. Nie ma tu jakiejś terenówki takiej fajnej.
No zobacz, jak bokiem lata.
Nie ma jakiego Mavericka, Jeepa albo coś, to byś mnie ściągnął.
No to mogę ci, ale to na dzisiaj to nie uda, nie, nie uda mi się, no.
A na jutro Mavericka ogarniesz albo coś?
No ogarnę, ale to dzisiaj to coś z tego trzeba wziąć, jak chcesz pojeździć.
Albo Jeepa? Nie no kurwa, to to gówno jest. To.
No daj się karnąć, toż to kurde fajny, fajny sprzęt.
Nie chcę tego, chcę się przejedź. Który to jest ten najszybszy?
Zajebiste. Mi to wspomnienia wracają, bo jakieś takiego miałem. Zobacz taki...
Który to jest ten najszybszy? U ten?
No to tamten... Ten kurdupel, ale nim nie wyhamujesz, rozpieprzysz go.
Dobra to.
I cłoje. Czekaj te widzowie, bo tu trzeba... Brawo.
Ile nim jechałeś?
trzysta pięćdziesiąt. No kurde, Rolls Royce zajebiście przyspiesza, a to bym wziął Rolls Royce'a.
Ty, zwi...
Zobacz jaki, bo... Ale wiesz, jakie to wrażenie zrobi na Michale?
Dobra tam.
Mu, on, jemu powróci czasy, on pomyśli, że ty mi kupiłeś od nowa, takiego jakiegoś takiego miałem.
Na nim, na nim, na nim to wrażenie to wszystko robi.
Ja to bym Rolls Royce'a wziął, bo nim chociaż można polatać bokiem. Dawaj Rolls Royce'a, wujek! A możemy dwa wziąć, ty jeden dla siebie, ja jeden dla siebie?
O kurwa, czterysta.
Czy nie?
pięćset na godzinę, pięćset na godzinę, po... Ja prawie sześć, sześć, sześć pak prawie leciałem.
Uważaj!
O to, o, o to Karol bierze, o to.
Wujek! Dobra, a, a dla mnie weźmiesz Rolls, Rolls, Rolls Royce'a, czy nie?
Dobra, bierze dwa tam, co tam, stać nas.
Dobra, to ja widzowie Rolls Royce'a, bo zajebisty, można nim fajnie driftować. Ty, to ja Poltka zostawiam tu, to jedziemy do domu, dawaj. Ja zaraz napiszę gościowi, ile tam... On nam wyśle rachunek. Wujek, co ty odpier... No i po wujku. Chyba. Wujek.
No, tego nie bierzemy. Ha. Nie no, przefikniemy chyba to, no nie?
Yy...
Och.
Dobra, ja, ja, jadziem do domu.
Dobra, to... Ja tu, do, wiesz co? Na tym pomacie będę jeździł, tak dla bezpieczeństwa.
No tak dla bezpieczeństwa <laughs> najlepiej by było, ci powiem. Dobra, i bokiem, i bokiem wchodzę.
Bo tak zauważyłem, że jak...
Uuuu!
Zau, zauważyłem, że jak lecisz tym samochodem takie sześćset, to powiem ci, że tak średnio hamuje.
Znaczy ci powiem, on przy trzystu, przy dwustu, przy stu nie chce hamować. To dopiero sześćset. To dopiero sześćset, wujek. Ja jadę do chałupy.
Tak, jak dodaję gazu, a tu wiesz jak jest.
Ja do chałupy jadę. O kur...
Tu Adam Małysz tak tyle nawet nie leciał, jak rozbieg duży brał do skoczni.
Michał, jak zobaczy tego Rolls Royce'a, to on powie, nie no, kupiłeś, znowu masz to samo?
Ty, ja może to auto tu zostawię, bo tym się nie da jeździć.
No dobra. Ty, ja to we...
Dobra.
To weź Porszaka na przykład.
A gdzie ty jesteś?
Ja już przy chałupie.
Ja pierdzielę, to ja będę na piechotę szedł?
No nie, no weź jakiś Porsche, ja to się napiszę gościowi, że bierzemy dwa.
Dobra.
Ja to specjalnie postawię przy chałupie, żeby Michał... Ja mu jak coś to będę jadł, że ty mi to kupiłeś, dobra?
No to ja już wezmę tego, tu tego.
Ja go będę wkręcał cały czas, wujek. Ja go będę wkręcał, że ty mi pokupowałeś to wsio.
Dobra, to przecież żarty żartami, no nie?
To.
Można sobie pożartować trochę. Po to, żebym tu przyjechał, żeby sobie pożartować, jaja sobie porobić.
No, od ciotki odpoczniesz ty.
A nie, to, to, to pierwsza rzecz.
Tego od ciotki się odpocznie. Ty, a jutro co, będzie burzyć to stodołę?
Jak firma przyjedzie, to tam... Może, to, to, wiesz.
No ja dzwoniłem do nich, to mają przyjechać niby, to by się to wyburzało.
Ale się zdziwią chłopaki, jak przyjadą z firmy. Jak zobaczą, jakie auta są.
Zobacz Rolls Royce. A ty jedziesz już tu?
Jadę, jadę, czekaj na mnie tam.
To nie gadaj mi co wziąłeś, to ja zobaczę, zaskoczę się. Co ty tam żeś wybrał. Ale by był ja, jakbyś polonezem przyjechał. Ło kurwa. Ale ty do tego to byś nie wsiadł.
Ty, ale... <laughs> Poloneza to zostawiłem tam.
No tak, to to później się od, odbierze go.
Wziąłem, podpaliłem go.
No <laughs> nie, no nie gadaj takich rzeczy, no.
Już on mi potrzebny. <laughs> Ty byś wszystko wujek podpalał, ci powiem.
A cygaro wziąłeś kubańskie mi załatwiłeś, czy nie?
O kurde, zapomniałem, sorry.
No, no to raz dwa.
A jest i Bentley, ty to to się będzie prezentować, Rolls, Rolls Royce i Bentley. Rolls Royce'ik i Bentleyek. Uważaj po płytach jedź, bo można przyhaczyć, bo on niski.
Ach, niski. No.
A ile masz w gotówce przy sobie?
Nie, nie na takie drogi, no.
Ile masz w gotówce przy sobie?
Oj, co będziesz tam się zastanawiał?
No tak z ciekawości dla widzów chciałem wiedzieć.
Się nie martw. Się nie martw za bardzo, bo jak im bardziej się będziesz martwił, tym gorzej będziesz wyglądał.
Wujek, ja to się w ogóle zastanawiałem, czy ochrony nie wynająć, bo ten Michał kurde tak groził, że cię, nie wiem, zabije.
Do bankomatu się podjedzie i będzie dobrze, nie bój się.
Oj, ja się o to nie martwię, że tu będzie źle. Tu się porządek zrobi, to trzeba to firmę wziąć, żeby ten porządek zrobić.
Ładny, tylko ja bym go, ja bym go przemalował trochę u tego.
Ty nie będzie malować, bo to czyjeś, to wiesz. Nie będzie malować.
Hmm.
Rolls Royce'ik stoi, elegancki, widzowie. No w kolejnym odcinku...
A nie można takiego Bentleya jakiegoś in, innego tego załatwić w kolorze, bo ten jakoś mi nie leży.
No nie wiem, no zobaczymy. W kolejnym odcinku na pewno będziemy to burzyć.
Ty, to jedź, jedź to oddaj. Jedź to oddaj i innego weź.
Nie będę oddawał.
Jedź do Warszawy po Bentleya normalnego, w normalnym kolorze.
Dobra, wujek, to zaraz ja przyjdę, dobra?
A to co to jest u to?
Zaraz, zaraz ogarniemy, zaraz przyjdę.
Czarny z tym, czarny z szarym. Weź jakieś jaskrawe kolorki, żeby ludzie widziały, a nie. Ja tu nie przyjechałem w ciemnocie życie.
No dobra. Zaraz, no dobra, zaraz będziemy, zaraz będziemy dumać. Ja idę tylko do kibla.
Wiesz, jakie ja mam auto w garażu? Wiesz, jakie auto ja mam w garażu? W Ameryce.
No ja wiem, czekaj wujek, ja idę do kibla tylko.
No. Byś się zesrał, jakbyś zobaczył.
Dlatego idę. Widzowie, w kolejnym odcinku.
Te worki co to? Miała być ta, miała być ta sprzątaczka, gdzie ona jest?
Czekaj, wujek, zaraz przyjdę, no! W kolejnym odcinku, widzowie, będziemy burzyć to stodołę prawdopodobnie. Już pogadam tam z tymi ludźmi i tak dalej. Możliwe, że tutaj już coś zaczniemy ogarniać, nie? Coś zacznie się powoli może ogarniać, bo póki wujek jest, to wiadomo. Trzeba to szybko działać.
Dawaj tego, dawaj załatwiaj tego jeepa, kurde, będziemy jeździć, a nie.
Muszę, wi- widzicie widzowie.
Ja nie przyjechałem tu siedzieć, no.
<laughs> Muszę, muszę chipa ogarniać, ale to zobaczycie już w kolejnym odcinku, co się będzie działo.
Jeepa, Mavericka, cokolwiek. Musimy, Karolek, tu coś przyświrować tymi autami. No co ty to...
Załatwię, wujek, załatwię, nie martw się.
Przecież nie... To co, to, to wziąłeś, żeby stały tylko, no.
No ja wiem, no załatwię, dobra, zaraz będę dzwonił, no.
Ty, albo dawaj sami roz, rozbierzemy to. Weź koparkę, wynajmiesz i spróbujemy to zburzyć. Przecież to będzie proste.
Wujek, ty masz głupie pomysły, jakbyś miał z piętnaście lat.
E, Karolek, a nie da się jakiegoś...
Znaczy, przepraszam, nie ubliżając yy, komuś, kto ma piętnaście lat, ale...
Nie da się... Nie da się, nie da się jakiegoś czołga wynająć, byśmy strzelili w to.
Yy, przepraszam, wujek jednak ma pomysły, jakby miał ze pięć lat.
Ale ja to takie pomysły to, to wariackie, no są pieniądze, to trzeba się bawić, no. Co ty myślisz?
Tylko wariaci są coś warci.
Bo tu byśmy ze cztery razy byś strzelił czołgiem na gąsienicy, ale by się potem jeździło.
<laughs> No dobra, to co?
Jak zabawkami.
Wynajmujemy na... To wynajmujemy na kolejny odcinek czołki i walimy w to?
To jak ogarniesz? Ja zapłacę.
Ogarnę.
Ale ciotce nagram, na TikToka filma zrobimy.
Widzowie, w kolejnym odcinku oficjalnie zapo zapowiadam wam, że wynajmuję czołgi, walimy z czołgów stodoły i rozpieprzamy ją, tak?
Tak.
Dobra, <laughs> widzowie, no to ja idę zajmować się tym, żeby czołg wynająć. Trzymajcie się do następnego, nara.